Ponad trzy lata temu podczas rozmowy ze znajomym lekarzem Wojciechem dowiedziałem się, że w Polsce brakuje karetek neonatologicznych. Tym bardziej o zabudowie kontenerowej, ponieważ miałem dostęp do sportowych samochodów, znałem kilka osób, które takie auta posiadają, zaproponowałem, że zorganizujemy zbiórkę, która odbędzie się w łódzkiej manufakturze. Dostaliśmy przepiękny plac, który mogliśmy nieodpłatnie wykorzystywać przez te wszystkie lata. Dzisiaj mamy karetkę kontenerową dla wcześniaków i noworodków. Wyrusza na polskie ulice i będzie stacjonowała w Centrum Zdrowia Matki Polki.
Otrzymaliśmy karetkę transportową, mówimy o transporcie noworodka, który jest niezwykle ważnym elementem w opiece nad noworodkiem. To jest takie stanowisko, pełne stanowisko intensywnej terapii na kółkach z wysokiej jakości sprzętem, a to, co tę karetkę wyróżnia od tych, którymi jeździliśmy dotychczas, to jest ta zabudowa kontenerowa.
Miejsca w tej karetce jest jak w zasadzie przy łóżku na oddziale intensywnej terapii. Dostęp do pacjenta jest z każdej strony. Personel medyczny, wykonując procedury, może chodzić dookoła inkubatora, który znajduje się w tej karetce. Sprawia to, że ich komfort pracy, jak również bezpieczeństwo i komfort pacjenta jest niewątpliwie dużo większy niż w tradycyjnej karetce.
Cieszę się, że się udało, bo naprawdę duże wyzwanie, no i zakończone dużym sukcesem.
Nie zwalniamy tempa, zbiórka cały czas trwa. Zbieramy głównie poprzez przejazdy luksusowymi samochodami, które udostępniają nam firmy, jak i osoby prywatne, takie jak te tutaj. Zapraszamy też na nasze Allegro, gdzie możecie wylicytować produkty wystawione przez inne osoby, jak też wstawić swoje własne. Prowadzimy też zbiórkę na Siepomaga, gdzie możecie wesprzeć nas dowolną kwotą, a dla osób, które zdecydują się nas wesprzeć większymi sumami, mamy specjalną przestrzeń reklamową na naszej karetce.
Oprócz sportowych samochodów mamy również profesjonalne symulatory dla dzieci, jak i dla dorosłych w łódzkiej manufakturze przy punkcie info. Zapraszamy.